Dzień dobry. Dziś mamy jedenastego listopada, więc postanowiłam zerknąć, jakie energie będą nam towarzyszyły, tak? Na ten dzień jedenastego listopada. Co nam góra tu szykuje, tak? Co mamy od losu? Sąd ostateczny. Co na emocjach? Mhm. Co na emocjach? Tego jedenastego listopada. Co takiego ważnego na tych emocjach? Chroń swój sukces. W jakiej postawie, tak? Działać. W jakiej postawie przejść do takiego działania? Władca stabilności. Chciałabym jeszcze tu dopowiedzieć do tych kart, zrobić takie dopowiedzenia do tych energii. Tak, co na myśli, co z góry nam tutaj szykuje. Tak, triumf, czyli zadowolenie, satysfakcja. dziesięć kielichów mamy na dopowiedzeniu. Na emocjach mamy siłę, tak, taka odwaga, wewnętrzna siła. No i taka postawa. Siódemka mieczy. I na emocjach wyciągnę jeszcze jedną kartę. Jakie emocje będą nam towarzyszyły dzisiejszego dnia, jedenastego listopada dwa tysiące pierwszego roku? Mhm. Bezsilność. Bezsilność. Zobaczymy. I karta prowadząca, która nas poprowadzi, tak, w tym czytaniu, taka energia prowadząca dzisiejszego dnia w ogóle.
Przeszłość. Obecna sytuacja ma swe źródło w przeszłości. To jest karta prowadząca, tak? Obecna sytuacja ma swe źródło w przeszłości. A więc tak. Tu na myślach od góry mamy jakiś taki triumf, tak? Zapanowanie nad emocjami, jakieś zadowolenie, satysfakcja, tak? Jakiś taki sukces, sukces emocjonalny, sukces materialny, taka stabilność emocjonalna, nawet nam się tu kojarzy, ta kobieta jest tak zanurzona w wodzie, bardzo w wodzie takiej spokojnej, tak? Więc ta stabilność emocjonalna towarzyszy temu i, i takie mm, zadowolenie ogólne, tak? Ale tutaj kolejna karta podpowiada nam, że tak się stało na emocjach, bo jest w nas taka siła wewnętrzna, odwaga, bądź dążmy do takiej energii, tak, aby ochronić ten swój sukces, te dziesięć kielichów, aby ochronić te dziesięć kielichów, tak? Yy, yy, taka tą właśnie ta, ta wydobyć z siebie tą siłę wewnętrzną, bo towarzyszy nam jakaś emocja, ta emocja to bezsilność, tak? Jakaś bezsilność dotycząca być może jakiegoś podstępu, jakichś pustych słów padających z drugiej strony, tak? Jakiejś zdrady, jakiegoś planowania, bo wtedy ta energia tutaj podpowiada nam, że niestety, ale mm, będzie ciężko osiągnąć tą energię władcy stabilności, tak, króla denaru, więc my naprawdę musimy mieć taką siłę wewnętrzną w sobie, odwagę, tak, umiejętność takiego przetrwania, ochronić ten swój sukces, który już zdobyliśmy, tak, bo w jakiejś sytuacji jesteśmy bezsilni. Towarzyszy nam właśnie ktoś, być może coś jest ukrytego, tak, jakieś plany, działania, które nie przyniosą takich rzeczywistych efektów, więc to, co osiągnęliśmy, chrońmy. Ja rozszerzę tą bezsilność, tak, troszeczkę, bo po, po, pomówimy, po, mówimy o tej emocji, tak?
Już chwileczkę tutaj mówię. To jest bezsilność, czyli to jest takie jedno z najdotkliwszych i najtrudniejszych do, do zaakceptowania uczuć, od którego większość ludzi ucieka. Gdzie pieprz rośnie, bo wychowuje się nas w taki sposób, byśmy sobie ze wszystkim musieli radzić, tak? Świadomość, że wobec wielu sytuacji i wpływów zewnętrznych jesteśmy bezsilni, może budzić bunt i niezgodę. Zwykle towarzyszy mu bowiem poczucie klęski, przygnębienia czy beznadziei, tak? Ale dzieje się tak tylko wtedy, kiedy nie nauczono nas godzić się na rzeczywiste, na taką rzeczywistość i życie takie, jakie ono jest, tak? Zrozumienie bezsilności może przynieść nam niebywałą ulgę, spokój i akceptację, tak? Konieczności. Rozróżnienie między tym, na co mamy wpływ, a na co nie, jest bowiem jedną z podstawowych umiejętności człowieka, który dojrzewa, dorasta i który sam sobie prowadzi, sam siebie, tak, prowadzi przez życie, czyli jest za siebie odpowiedzialny. Uczymy się tego w procesie poznawania życia, o ile nasi wychowawcy pozwalają nam użyć naszego dorosłego, tak? Niezbędnym narzędziem w tej nauce jest sprawdzenie samemu, co nam odpowiada, a co nie. Kiedy nam się coś udaje, a do czego nie mamy się po co zabierać, bo nie leży to w naszej mocy, tak? I nie obarczanie się z tego powodu winą, jak najbardziej. W terapii bezsilność jest uczuciem, do którego klienci dość późno docierają, bo nauczono nas od niego uciekać. Dlatego zwykle nie umiemy go w sobie zlokalizować i nazwać. I dlatego bardzo się go boimy. No właśnie, to jest ta bezsilność. Czasem borykamy się z tą bezsilnością, nie potrafimy jej nazwać, bardzo, bardzo późno ją odkrywamy w sobie, tak? Dlatego yy, odnajdźmy w sobie tą siłę taką wewnętrzną, taką odwagę, tak? Przed tym yy, i stańmy z tym, z taką prawdą. Ja jeszcze dobiorę jedną kartę, tak, do emocji.
Bo tutaj triumfujecie, jest dziesięć kielichów, tak? Coś jest fajnie, jest jakieś zadowolenie, jest satysfakcja, tak? Sukces, taka stabilność emocjonalna, takie spełnienie życzeń, tak? Ta dziesiątka kielichów do powiedzenia, do triumfu. Jest fajnie dzisiaj, tak? Ale tu kolejna karta na emocjach podpowiada nam, żebyśmy odnaleźli w sobie siłę taką wewnętrzną, odwagę, tak? I ochronili ten swój sukces, tak? Żebyśmy przy nim trwali, a będziemy w takiej energii władcy stabilności, ale musimy uważać, tak? Musimy uważać, bo widzisz, tutaj na... O właśnie, no właśnie, w tym wszystkim yy, mamy tutaj asa buław. Ten as buław to jest potężna taka, yy, taka karta, takie ziarenko, potężna, ale to jest takie zasianie, zasianie jakiegoś pomysłu, yy, tak? I bardzo, bardzo yy, z taką dużą cierpliwością, tak? Jak ten ślimak poruszający się na tej karcie, yy, ruszać do przodu z dużą cierpliwością i czekać na te, wyczekiwać na te, yy, na tą stabilność taką, na tą stabilność materialną, to uzbroić się naprawdę w cierpliwość, bo tu, mm, wiecie, tu pokazała mi się właśnie ta karta. Ja muszę dołożyć jeszcze jedną energię, dlatego że yy, w tej, w tej energii stabilności, tak, Króla Denarów, takiego, takiego właśnie, yy, takiej energii dojrzałości, takiej energii przywódcy, tak, takiego pewny siebie, no właśnie, yy, odnaleźć yy, w sobie właśnie takie pozytywne, wiecie co, prognozy, nie doszukiwać się, właśnie, nie, dosu-, nie doszukiwać się podstępów, nie, dos-, nie doszukiwać się pustych słów, tylko samemu zacząć działać, wiecie, nie bać się zdrady jakiejś przez kogoś, tak, czy to chodzi o biznes, czy to chodzi o związki, bo wiecie, po prostu nie, nie oczekiwać od kogoś, tylko samemu wziąć się za działania, samemu zacząć działać, tak? Ten sukces, ten, te, te dziesięć kielichów na pewno wtedy, yy, jak gdyby ten, to zadowolenie, tą satysfakcję, tak? Taki ten sukces nawet materialny będzie Wam towarzyszył, tak? Ale musicie ochronić ten Twój sukces przed właśnie jakimś podstępem, przed, przed yy, kradzieżą, przed yy, jakimiś takimi pustymi słowami czyimiś, tak? Wiecie, yy, należy po prostu teraz myśleć logicznie. Ten as buław mówi, postaw sobie cel, więc yy, kolejny, kolejny cel, bo tu już coś zakończyliście, musicie ochronić ten sukces i możesz ruszać dalej do przodu. Ochroń ten sukces najlepiej jak potrafisz, to jest siódemka buław i, i, i as buław, tak? Więc ona tutaj, on, ona musi ochronić ten swój sukces poprzez taką wewnętrzną siłę, odwagę, odwagę taką właśnie yy, yy, odnalezienie w sobie tej witalności, tak? Umiejętności przetrwania. I ten as buław mówi nam o kolejnym jakimś postawieniu sobie celu. Ja to tak nazywam, to jakieś przedsięwzięcie, jakieś, jakieś możliwości, tak, które zasiejecie. To jest już jakiś początek, jakiś pomysł, tak? I taki zasiew. Robicie sobie taki fajny zasiew, o czym też mówi kolejna karta tej cesarzowej. I, i nie, nie poprzez jakiś właśnie podstęp, kłótnie, kłamstwo, puste słowa, tylko właśnie tutaj energia cesarzowej, Matka Ziemia, y, zaprasza nas do takiego rozwoju osobistego poprzez taką właśnie niezależność, y, poprzez wiedzę życiową, pozytywne prognozy takie, nie? I, i taką, y, taką nawet twórczość, tak? Więc y, myślę, że to właśnie o to chodzi, tak? Poprzez, ale to wszystko będzie, kiedy posiejecie to ziarenko, musicie cierpliwie, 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 tak? Z dużą cierpliwością, bo to siódemka denarów, yy, tak? Trenować tą cierpliwość i, i ruszać do przodu małymi kroczkami, tak? I teraz jeszcze kartę taką podsumowującą wyciągnę na ten dzisiejszy dzień. Jest karta podsumowująca. Sprawiedliwość. Sprawiedliwość. Widzicie, ta sytuacja zostanie rozpatrzona w sprawiedliwy i słuszny sposób. Tak? Sprawiedliwość. Ta sytuacja zostanie rozpatrzona w sprawiedliwy i słuszny sposób. Także yy, nie bójcie się, nie poprzez właśnie podstęp, nie poprzez kłótnie, nie poprzez kłamstwo. Może to wyjdzie na jaw po prostu, tak? A wy musicie ochronić ten swój sukces. Yy, także odnajdźcie w sobie tą wewnętrzną siłę, tą taką mądrość, odwagę, tak? Yy, I proszę, także tutaj mamy jakąś tak sytuację, gdzie obecna sytuacja ma swe źródło w przeszłości, tak? Więc coś tam, coś tam się wydarzyło, ale ta sytuacja zostanie rozpatrzona w sprawiedliwy i słuszny sposób, tak? A więc te, ta, ten władca stabilności, tak, w tej postawie yy, takiego mądrego, dojrzałego mężczyzny, tak, biznesmena prawie, że można powiedzieć, jak na tym zdjęciu, yy, tak, yy, ta energia będzie towarzyszyła dzisiejszemu dniu. No dobrze, dziękuję bardzo za wysłuchanie tego czytania. Życzę wszystkiego dobrego.